Ogólnie siema, trochę się nie widzieliśmy, a to przez to, że trochę mi się nudziło w życiu i robiłem bardzo dużo pomieszanych rzeczy, ale natrafiłem na rzecz, którą chyba powinienem robić kilka odcinków. Gram sobie ogólnie na serwerze ikcraft, bardzo fajny serwer, bardzo fajna administracja yy, i gram sobie na serwerze. Zrobiłem sobie już bazę i w ogóle i pomyślałem, kurde, powinienem zrobić odcinek. No i ogólnie co zrobiłem? Zrobiłem bazę yy, i mam własny sklep, który zaraz wam już pokazuję. Jesteśmy tutaj w sklepie i w sklepie mamy miksturę siły, shulker box, potka na widzenie w ciemnościach, splash, splash na weakness, invisibility, speed dwójka, no i jeszcze nie mamy wszystkich rzeczy. I tepam na razie ludzi, bo sto ka kosztuje warp. Tutaj następnie, za szybko mówię, <laughs> następnie mamy magazyn, w którym mam item z eventu. I ogólnie chodzę w żelaku, bo tepnął się do mnie taki jeden gracz, którego akurat nie ma, ale taki jeden gracz się do mnie tepnął. Zepchnął mojego kolegę z działki, ja chciałem go uratować, a on założył seta, no i mnie zabił. I straciłem taką główkę, ale chyba wystarczył mi jeden dzień, tak, jeden dzień, zrobiłem sobie nowego seta i zdobyłem od moderatora, nazywa się Grzeli, bardzo fajny admin, pomocny i spoko jest. Myślę, mi się wydaje, że jeden z najlepszych adminów. I dał mi głowę wiedźmy. Ma prota dziesięć, torsy trzy i tak naprawdę ten chłop, co mnie wtedy zabijał, nie, chyba na dziesięć hitów miał nie bić, ale pech chciał, że ten miecz perfekt trzymałem w bazie, bo nie chciałem go stracić głupio i teraz chodzę w żelaku, ale jak już coś trzeba będzie, no to mam dwa sety i shulker boxy, jeszcze mam dwa perfect kilofy, tu mam kilofy, tu mam mieczek jakiś fajny i podstawowe rzeczy, nie? No i tak sobie tutaj gram na tym serwerze, mam kilka mendingów jeszcze, mam budulec, diamenty jakieś i tak dalej, i tak dalej. Yy, idąc dalej może, yy, muszę ukończyć kilka rzeczy, takich jak ukończyć tutaj taki dropper, to jest dropper, tak to nazwałem. Mamy portal do netheru, wyjście na powierzchnię i mamy też enchant na trzydziesty level. Mamy tutaj takie różne rzeczy i tak dalej. Tutaj mam wszystko, co zrobić, czyli ukończyć ścianę droppera, ukończyć sufity, zrobić na dolnym piętrze meloniarkę, co już zrobiłem. Yy, zrobić na dolnym piętrze meloniarkę, zrobić sklep i zarob, yy, zarobić na warp, zrobić warp i się bogacić. Mam też taki, takie fajne pomieszczonko, uważam, że to jest nawet spoko wygląda. Musiałem przynieść wszystkie moje rzeczy, bo tam był wcześniej warsztat, bo chciałem tam zrobić sklep.
Yy, I tak, na dole mam tam zejście, tylko muszę to zakopać zdjęcie. Mam to pod home meloniarka. Yy, I generalnie jak meloniarka wygląda, wziąłem ją z pierwszą lepszą z jakiegoś na YouTubie. Jest malutka ta meloniarka, ma tylko sześć poziomów, ale myślę, że jeżeli nie znalazłbym czegoś y, lepszego, y, to myślę, że bym po prostu sobie wtedy albo zrobię tam na maksa do góry, do maksymalnej kratki, y, na powierzchnię, albo rozkopię tutaj całe to pomieszczenie, zrobię jakieś pomieszczenie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i zrobię na tym pięćdziesiąt na pięćdziesiąt meloniarki. No i jeszcze mam tutaj przy okazji yy, brodawki, których niektórych nie mogę rozwalać, ale niektóre mogę na szczęście, no i mogę sobie wszystko ładnie zrobić tych brodawek, bo potrzebuję, ponieważ prowadzę sklep z potkami, a niedługo mam w planach ogólnie. Sorry, że tak dużo mówię, ale mam bardzo dużo planów, jeżeli chodzi o ten serwer. E, what the? A, zadziałało, super. E, bo mam ogólnie dużo rzeczy, jeżeli chodzi o ten serwer. E, mam w planach też zrobić coś takiego, że przejmiemy trochę gospodarkę na tym serwerze, bo zauważyłem, że dużo osób chce się bić. Chce bić się i nie chce mu, im się nic robić. Więc mam w planach zdobyć y, tutaj y, gospodarkę na takiej zasadzie, że będę sprzedawał kity i w tych kitach będą poty, i jeden na przykład poty, jeden set, albo inaczej, dwa sety, y, dwa miecze i potki, nie? I to na przykład za dziesięć ka i ktoś mi zapłaci. Bo na przykład ten moderator Grzeli, z tego co wiem, ma meloniarki. I chłop ma warpa i on ma dwa miliony. I on ma warpa Grzeli. I u niego dużo się dorabiałem na początku, bo on ma zarabiarkę. Zarabiarkę na takim sensie, że za cały ekwipunek płacicie sześćset sześćdziesiąt dolarków, a w sklepie y, możecie sprzedać sześćdziesiąt cztery za dwadzieścia pięć dolarków. I macie około trzysta dolarków zysku, bo za dziewięćset chyba siedemdziesiąt sprzedajecie. I on ma tutaj też dużo sklepu i ma, y, ma takie coś fajnego jak sześćset czterdzieści kobla za dwieście dolarków, więc na początek to też jest spoko, nikomu też się później nie chce. Tutaj też jest fajne, bo za diamenty można wygrać i wygrałem to po piętnastu próbach i zdobyłem dziesięć ka przy okazji, bo y, trafienie shulker boxa z kodem, podając mi kod, y, zgarniasz dziesięć tysięcy, czyli nie dość, że dziesięć ka, to jeszcze shulker. No i ma dużo tutaj tanich rzeczy, na przykład y, spawner za trzydzieści pięć ka, a tutaj spawner kosztuje, o, chyba nie, jest. Są tutaj różne spawnery, tylko nie wiem, jaki to jest spawner. Chyba wybrany. Y, są tu też, po prostu on sprzedaje wszystko taniej i jakoś chyba cały serwer zna jego sklep i się nie dziwię, bo on ma ultra tanie rzeczy.
Yy, I w sumie to tyle. Polecam to jakby ktoś... W ogóle polecam zagrać na serwerze, bo serwer jest mega fajny. I nie, to nie jest reklama. Yy, po prostu yy, uważam, że serwer jest całkiem fajny i ma fajne pluginy. I bardzo dobry anti-cheat, bo wystarczy, że gościu odpali kill aurę i tylko raz ją uderzy i chyba już dostaje bana, znaczy kika, przepraszam. Yy, tutaj jest też zabronione takie rzeczy jak T P kill, bo na dużo serwerach jest, że yy, yy, daj, dam, dam free i ty T P A. Tutaj nie wolno takiego czegoś. Jeśli tepniesz kogoś, a nie uminie chyba tam pięć minut max, to zabija, to wtedy dostaje on kika, czy tam bana permanentnego. Zresztą wszystko możecie zobaczyć na Discordzie ich. No i Discord tutaj macie ten. I generalnie to chciałbym zrobić warpa i tego warpa jakoś oznaczyć, czyli nie wiem, na Discordzie napisać czy coś. Tutaj byłby warp, tutaj byłoby wszystko. I teraz czekajcie, tylko wam yy, coś pokażę. Yy, tutaj mam. Ogólnie mam całą rozpiskę alchemii. Co zrobić, jak zrobić. I tak, chciałbym głównie iść w potki słabości yy, rzucane. Yy. O, nie zrobiłem potki słabości na plusik, okej. Yy, my bad. A nie, tak, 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 bo na cztery minuty, a to a glowstone robię na drugą. Tak, zrobiłem te potki na splash. To bym ch-, w to chcę się kierować. W, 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 w siły, to w siły ja znam na pamięć. W zatrucia, tylko jeszcze ok-, ok pająka nie mam. Ale można sobie eksp-, ekspić za pięćset dolarków u Grzeliego. I w dodatku jeszcze chciałbym też iść w potki regeneracji, to splash, bo ludzie są w stanie sprzedawać i kupywać je, a ja sobie super zarobię, bo patrząc na to, czekajcie, tylko zmienię wam, bo zapominam sobie ciągle. O, i tutaj jak macie sklep, to na przykład pokażę wam. Zapamiętajcie sobie, jeden in, invis kosztuje sto pięćdziesiąt, a u mnie trzy kosztują trzysta, czyli sto pięćdziesiąt już on ma w kieszeni. Dalej, potka na strength, y, strength tu, y, jest za trzysta dolarków, a u mnie trzy poty są za trzysta, więc macie tutaj już, yy, duże zarobienie. Dalej, czy coś tu jeszcze jest? Macie też shulkera, ale shulker tu się nie patrzy, bo nikt tego nie kupuje. Ale na przykład u Grzeliego jest za trzy tysiące pięćset, a u mnie za tysiąc, trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt, to jest z tej wygranej. Yy, I coś jeszcze, jakieś porównanie? Chyba tam potki na speeda niestety nie ma, ale ogólnie bardzo polecam.
Polecam iść tutaj w rolnictwo i w melony. I nie wiem, czy w pumpkiny, chyba w pumpkiny też, ale no nie wiem, jak to y, wygląda, ale chyba w melony bardziej się opłaca. Yy, yy, no i co ja mogę jeszcze powiedzieć wam, widzowie? Polecam wejść sobie, wejść. Mam też coś hajsu, więc może czasami jak będą filmy, jak be, wybiją się te filmy, to będę robił jakieś giveawaye na przykład, yy, czy coś. No i nie wiem, jak chcecie, to sobie wejdźcie, może sobie ze mną pogracie, czy coś. Yy, yy. No i napiszcie mi w komentarzu, czy byście chcieli z tego serwera, bo i tak na razie na żadnych innych serwerach nie gram aktualnie. A myślę, że to by było spoko pograć na takim serwerze, bo to, to jest serwer ogarnięty, na którym gram już trochę i, i na którym, no widzicie, już mam cały zestaw do potek i nawet użyłam sobie tych ok wiedźmy z, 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 z eventu, żeby sobie po prostu robić potki, takie jak na przykład, już wam mówię, yy, na przykład potka krzywdy, która była bardzo, bardzo spoko. I właśnie w sumie sobie teraz tak myślę, że będę robił sobie mikstura leczenia i mikstura krzywdy, bo chyba jeszcze krzywdy nie mam, ale mogę jeszcze sprawdzić dla upewnienia się. I to też jest tak zrobione, żeby jak ktoś z serwera jest, to też bardzo, bardzo zapraszam do mojego sklepu, bo yy, na przykład dla niektórych graczy yy, był u mnie jeden gracz, kupił sobie potki na siłę, a ja mu chyba obniżyłem do dwustu pięćdziesięciu, więc jak będą do mnie przychodzić ludzie, to czasami będę wam dawał jakieś yy, zniżki, bo yy, jestem dobrym graczem, w sensie nie płacę dolarków za te poty, więc, yy, więc za te poty, więc yy, jakoś mi to nie pójdzie na tył, a też mam dużo tych rzeczy, więc mogę sobie na to pozwolić. No i co, wpadajcie do mojego sklepu, ja czasami jestem, pamiętajcie, Enorix Minecraft, I P takie macie. No i co? Zapraszam do mojego sklepu. Oczekujcie kolejnych filmów. Cześć!